Wczoraj posprzątałem ogólnie tutaj pracownię i żeby nie było, Tadzika tutaj obudowałem, żeby niechcący nie zrobić mu jakiegoś, jakiejś krzywdy. Tadzik. Tadzik. Dobra, nie będę go budził, niech hibernuje. No i tutaj jest Edek. Edek. A tam dalej nie wiem, czy będzie widać, zauważyłem, że ma kolegę. No i tak się zastanawiam, no bo tutaj trochę już ogarnąłem, bo tu nie było normalnie przejścia w tej pracowni. I takie coś zrobiłem. Bo mam wylinkę, nie wiem, czy tak się to nazywa. Znalazłem kiedyś, jak piliłem w ogródku. Nie wiem, czy to zaskroniec był, czy jakaś żmija, bo u mnie są te zygzakowate też występują. Nie wiem, czy to jest ładne? No cóż, no. Ale pracownia, pracownia jako tako wygląda, nie ostatnio, mordo? Tak? Dobrze, dobrze, że tutaj jesteś z nami. No.